Z popielnika na Wojtusia iskiereczka mruga. Choć opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa. Była sobie raz królewna, pokochała grajka. Król wyprawił im wesele i skończona bajka. Była sobie baba Jaga, miała chatkę z masła, a w tej chatce same dziwy, pst, iskierka zgasła. Z popielnika na Wojtusia iskiereczka mruga. Choć opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa. Już ci Wojtuś nie uwierzy, iskiereczko mała. Chwilkę błyśniesz, potem zgaśniesz, ot i bajka cała.